Natan Kraken Marcoń, Adrian The Joker Cios, Denis Bad Boy Załęcki.
Natan, posłuchaj, do tej walki chcę, żebyśmy zawarli sojusz.
Przestań.
Później odblokowujemy, co chcemy, kurwa, nie obchodzi mnie to.
Odblokował. Kurwa,
Dogadajmy się, zepnijmy dupę i rozpierdolmy go, kurwa.
ale jak mieć, kurwa, sojusz z gościem, który się, kurwa, boi takiego czubka, kurwa? Patrz, jak on wygląda, jak czopek. <laughs> Jak można się bać takiego czopka, kurwa? Jeszcze ma włoski, to za co się ciągnie, żeby wyciągnąć go z pizdy?
Ej, ale w ogóle to.
Przybite, niech pan Rafał to podpisze, ale to jest, kurwa, od razu mówię, z bólem serca to robię, bo ty się go, kurwa, boisz.
Ja chcę wygrać tą walkę i powiem wam tak. A ja nie robię z bólem serca, bo widzieć moment, w którym Natan siada gołą dupą Denisowi na twarzy, uważam, że cała Polska by chciała zobaczyć, więc ja w to wchodzę.
Ale byli...
Ale skończmy to, kurwa, tam jest cel, zobacz, tam jest chłop do rozjebania. Spójrz na niego, ale spójrz na niego, popatrz.
Nie chcę... Nie każ mi na pan...
Spójrz na niego, to jest...
Ej, ale jakbym chciał na niego... Kurwa, nie chcę na niego patrzeć, kurwa, proszę cię.
To go rozpierdolmy po prostu.
Nie zmuszaj mi tego. Nie.
Dostałem telefon jakiś czas temu od Denisa i Denis mówi tak: ty, byku, pogadaliśmy chwilę sobie. Ja mówię, no dobra, normalna rozmowa. A zaraz wychodzi coś takiego, że Denis zaczął jakieś dziwne propozycje mi składać. Więc ja stwierdziłem, dobra, przejdź do konkretów. Denis mówi, czy bym chciał z nim wystąpić w filmiku na OnlyFansie. Ja tak się zastanawiam, mówię, kurwa, no nie do końca, ale... Dobrze, to ci mówię, Denis, ja cię bardzo lubię. Jesteś fajnym chłopakiem.
Ale co ty pierdolisz, kurwa?
Poczekaj,
Się.
W sensie, jak go, kurwa, lubisz, jak mamy go napierdalać?
miłym gościem, ale między innymi...
O tym właśnie, kurwa, mówię.
Poczekaj. Poczekaj, Denis, jesteś miłym, fajnym gościem, ale między innymi sprzedajną kurwą.
Ale już to mówiłeś, ale już to mówiłeś. To.
Ja cię lubię, ale cię nie szanuję. Ja ci to mówię prosto w twarz.
Ale idioto, nie.
Posłuchaj, byłeś dla mnie bardzo miły, rozmawiałeś ze mną, wtedy bałem się, że może coś ode mnie chcesz, wiesz, zaprosić mnie na kawę. Mówię, kurwa, a może bym skorzystał?
Ale nikt w takie farmazony nie wierzy, więc po chuj grasz, po chuj grasz.
Może bym skorzystał, mówię, chuj, ale cały czas miałem w głowie, no nie, po kolegach się nie tyka, no kurwa, więc nie mogę po Natanie wziąć, wiesz o co chodzi. Wybacz, Denis, z całym szacunkiem do ciebie, kurwa, no nie mogę tego zrobić.
Widzę, że na czacie są takie prośby, żebyś powiedział Denisowi to w twarz, że jest sprzedajną kurwą.
Na face to face.
Będzie face to face, powiem.
Także zapraszam was do face to face. I masz okazję powiedzieć to Denisowi prosto w oczy. Powiesz mu to w oczy teraz?
Tak, Denis, lubię cię, ale dla mnie jesteś...
Denis, masz, napij się.
Poczekaj.
Tylko nie moim tym.
Uuu. Ej, bo widzę, że się czerwony zrobiłeś i chciałem troszkę, żebyś, wiesz, ugasił pragnienie.
Powiesz mu to w oczy teraz?
Tak, Denis, lubię cię, ale dla mnie jesteś...
Denis, masz, napij się.
Poczekaj.
Tylko się boi w tym.
Ej, bo widzę, że się czerwony zrobiłeś i chciałem troszkę, żebyś, wiesz, ugasił pragnienie.
Na początku, jak Denis przyszedł do frików, to ja miałem takie podejście, wow, Denis to jest kocur, charakterny typ i w ogóle, nie naprawdę, z dużym szacunkiem.
Ale powtarzasz się, lachociągu jebany.
Później z biegiem czasu było coś takiego, że patrzyło się na Denisa i mówi tak, po tym jak założył OnlyFansa, po tym jak go Natan zrównał z ziemią, mówiło się tak, no Denis taka lekka sprzedajna kurwa, a po walce z nami, kiedy dostaniesz w pizdę, to już tylko zostanie plucie na ciebie. Będziesz jak Najman z olejnikiem się napierdalał, tyle ci zostanie.
Dobrze, że za marzenie karają.
Ty, ale ty dalej mu to w twarz nie powiedziałeś. A miałeś mu to w twarz powiedzieć.
No bo on macha nogami, rękami, kurwa, jak inwalida, no to co mam zrobić?
Ej, zróbcie jeszcze raz bez ochrony. A miałeś mu to w twarz powiedzieć.
No bo on macha nogami, rękami, kurwa, jak inwalida, no to co mam zrobić?
Ej, zróbcie jeszcze raz bez ochrony. Bo ja wiem, Adrian, że go zabijesz, więc
Bez ochrony, słuchajcie, będzie w piątek.
Znaczy, ja powiem ci tak, ja bałbym, słuchaj, ja chcę zarobić, ty chcesz zarobić, on też bałbym się, że on nie wyjdzie do tej walki.
zróbcie jeszcze raz bez ochrony.
Latające kolano,
Nie no, on wyjdzie, ale się będzie wypierdalał jak z bułą akurat.
Zobaczymy. Tylko mam nadzieję, kurwo, że wyjdziesz do walki.
Ej, ale jeżeli...
Ale ty tak do wszystkich mówisz, a potem, kurwa, przed wielkim Bóg dupą się odwracasz, czy tam przed tym drugim.
Nie, nie.
Co ty pierdolisz?
Nie, spokojnie, Denis, nie będę ciebie zaczepiać dzisiaj. Masz dzisiaj wolne, dzisiaj nie będziesz się musiał puszyć na mnie.
Nie będę tak cały czas gadał, bo nikogo nie interesuje.
No i widzisz. Jak ja mam odpowiadać na takie coś, nie?
Ja tylko jeść, trenować u trener Mirek i bić.
Interesuje ludzi to, jak zaczniesz tu zaraz przeklinać i przekamarzać się z Denisem.
Ja jeść i bić. Ja sportowiec.
To będzie interesowało wtedy wszystkich.
Ja zarabiać pieniądze i bić się. I oddawać trener 30%.
A skąd ty...
Raz w życiu miałem kontuzję kolana na walce z Denisem.
A
Niestety, kurwa, znaczy dobrze dla Denisa.
pokaż walkę z cieniem. Obejrzymy i będziemy wtedy oceniać.
Ty mówisz o striptizie, ty się rozbierałeś na OnlyFansie.
No.
Dawaj, rób, kurwo, striptease.
No dawaj, pokaż, no.
Ja pierdolę, jakie leszcze, ty.
No. No i widać, że jesteś upośledzony.
Ale ochrona, zasłaniasz mi, bo nie widzę.
Normalnie, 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 dawaj.
Nie będę mógł ocenić.
Za kurwisko bez buta jest, ty. <laughs>
Uważam, że nie jesteście świadomi tego, w jakiej Natan jest teraz formie, dlatego też podejmuję
No.
Dokładnie, kurwa.
rękawice, bo
Takiej samej jak ty.
Ty, ale...
wiem, że Denisa zmielimy, kurwa, w maszynce jak...
No.
Denis nie wie, w co się wpierdolił, kurwa.
Dobrze.
Ej, dobra, w
Chłopie.
Zadaj pytania
ogóle chciałem
Zobaczymy, jak szybko
jakieś
zaznaczyć jedną rzecz.
odbijecie.
kurwa temu.
Denis, poczekajcie, Denis wrzucił...
Blastoś, zdejmij czapkę, jesteś przy dorosłych. Nie wypada mieć czapkę na głowie, niekulturalne to jest.
Słuchajcie, Denis wrzucił jakiś czas temu, że na 30 tysięcy polubień zakłada OnlyFansa. Ja to rozumiem, no normalne, to jest świat frików.
Oj, nie popłacz się, nie popłacz się.
Więc słuchaj, wpadłem na świetny pomysł z Denisem, ale Denis teraz wam się nie przyzna.
Ale to już co?
Krew.
Weźmy sobie teraz szczerze pod uwagę, W jaki sposób można obrazić Denisa? Szczerze, wszyscy pomyślcie, bo moim zdaniem się kurwa nie da.
A ciebie? A ciebie?
No mnie się też nie da. Moim zdaniem Denisa się nie da obrazić, bo wiadomo, kiedyś to był, no był to kurwa niebezpieczny człowiek. Był to bardzo niebezpieczny. Wszyscy się, wiecie, bali go.
Ale kto się bał? Kto się bał? Wszyscy.
No budzi...
Na przykład ja. Ja jak byłem przed telewizorem i oglądałem twoje walki, to ja mówię, o Boże, abym nigdy go nie zobaczył na żywo.
A ty się zawsze, kurwo, prułaś.
Denis jak wychodził pod bloki, tam chłopaki w piłkę kopali, wiecie, te place zabaw, tam o bramkę czasem, mało laci, no to budził respekt i szacunek generalnie.
Ale... Znaczy, prawda jest taka, że z 5 lat temu Denis jedynie bał się jednej osoby i był to Daniel Magical, bo on rządzi Toruniem, wiadomo. Ale no kurwa, weźmy sobie serio to pod uwagę. Jak obrazić Denisa? Powiesz mu dziwka? Czuję się jak dziwka, Denis. Powiesz mu cwel? No, cwelem też jest. Powiesz mu, nie wiem, szmata? Przecież on miał OnlyFansa.
Ale damskie się nie liczą, już ci mówiłem.
Ale damskie, no właśnie, i powie damskie się nie liczą, a gość opierdalał
Damskie i frajerskie
Ej, a
pętę na
szczególnie.
Denis, a czego chodzisz w damskich spodenkach?
OnlyFansie.
Zawsze chciałem o to zapytać.
Tak?
Nie, bo byłem w chuj ciekawy tego. Dlaczego? Bo to nie wstyd, ja rozumiem, są rzeczy unisex, ale to były typowe, kurwa, damskie spodenki.
Tak, mi jest trochę przykro, bo mi się wydaje, że kurwa...
Okej.
To jest, chodzi o to, że damskie się nie liczą, to ma się to do tego. Ja nie jestem na bieżąco.
To chodź sprawdzisz, w czym chodzę.
O! Ciekawa propozycja.
Czyli jednak, a w każdej historii jest ziarnko prawdy.
Ciekawa propozycja. Ej, a mogę ja też sprawdzić? Mogę ja też sprawdzić, czy nie?
Możesz.
O!
Fajnie,
No to już dwójka.
Możecie w dwóch sprawdzić tutaj teraz.
fajnie.
A ty każdemu proponujesz, że sprawdzał.
Możecie w dwóch sprawdzić teraz.
Denis.
Każdemu... Wow! Czyli jednak trójkąt.
Kali jeść, kali pić.
Ja pierdolę, jakie leszcze.
Ja być czerwony jak cegła i twardy jak stal.
Ale ja jedynie jak mogę przegrać, to przez dyskwalifikację, jak ci kurwo będę skakał po tej mordzie brzydkiej.
Tak, jaka wymówka? Ale ty miałeś wszystkim skakać, a od chyba roku czasu walki nie wygrałeś.
Nie.
Ty, gdybyś był prawdziwym bandziorem, to byś sprzedał dawno kolegów. Tylko ty się kurwa bawisz w bandziora. Jak z ludzików Lego układasz policjantów i złodziei, kurwa, i się bawisz jedynie.
Okej.
To jest twoje kurwa bandyckie...
Okej.
A chcesz to...
Ty,
Przytul go.
Czekaj.
przytul go, przytul go.
Denis lubi, nie, Denis lubi takie
Przytulić?
Przytul
gry.
Przytul, no, przytul go.
go.
Ale on będzie zazdrosny, on mnie pobije, bo będzie zazdrosny.
No. No, a teraz daj mu buziaka.
Nie.
Będziecie dobrze wyglądać.
Nie, Denis będzie zazdrosny.
Wiesz, jaki będzie show?
Denis będzie zazdrosny.
Pięknie. Ale daj.
Ty,
Patrz jak
No.
a złap go za dupę, złap go za dupę.
zazdrosny, on się gotuje, on się gotuje.
Zobacz.
O.
Ała, jak ty mogłeś.
Ja pierdolę, jakie to są
Chodź do nas.
Chodź, Denis,
gejozy, nie?
Denis, chodź!
chodź do nas,
Chodź,
To mogę przyjść?
no chodź.
chodź.
Ale bez ochrony mogę przyjść?
Tak.
Denis, mam paróweczki dla ciebie, chodź.
Chodź, no pewnie, że bez ochrony, chodź.
Panowie, ale ja może się przesiądę na waszą
Chodź.
To
stronę, bo tu
No chodź.
Chodź,
kurwa za
może chodź,
Denis.
ciepło tu jest z tej strony.
nie siedź z tymi kurwa łajzami.
Denis, chodź.
Ej, nie, zróbcie ankietę, kto jest bardziej charakterny. Wstań na chwilę, niech nas zobaczą. Zróbcie nas. My?
Ja pierdolę, jakie cioty, nie? Zobacz.
Czy te cwele? Znaczy, dwóch cweli, jeden jest taki nie wiadomo co chce robić, bo tam
Ej.
Jeszcze się nie zdecydował,
poszedł. Ja.
Mam werdykt, czekajcie, ogólnie werdykt jest mocny.
wstydzę.
No.
Kto jest bardziej charakterny? No i słuchajcie, 53% wygrał Cios i Natan.
<laughs> Jebać cwelownię!
Nie.
Co ty pierdolisz?
Nie, ale słuchajcie.
Były dwa głosy, głosował Cios i Marcoń.
Ej, ale powiedzcie szczerze, powiedzcie szczerze. To jak kurwa...
53%? Wampir wyliczył, że głosował Cios i Marcoń, kurwa.
53% głosował Cios Marcoń, to kurwa debilu, ale...
Wampir wyliczył to.
Procent, to jest procent debilu jebany.
No to debilu jak jest dwójka, kurwa, 1 i 1 to jest po 50%. Pamiętasz dzień przed naszym spotkaniem? Ty byłeś normalny chłopak. Co się stało? Zakochałeś się we mnie? Czy co?
Dobra, panowie, dostaję informację.
Bo nie czaję. Ale nie! <laughs> Jeszcze się... Ej, ty lubisz jak jest mokro, co?
Chciałbym coś